Witam Was, kochani, na moim kanale. Dzisiaj przejdziemy się do PEPCO. Zobaczymy, co tam się pokazało ciekawego. Wprawdzie nie ma jeszcze tego, co bym chciała, ale czekam na resztę. Tak więc weźcie sobie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie i miłego oglądania. I spójrzcie, co na dzień dobry zobaczyłam. Piękny kocyk z jelonkiem. A tu mamy taką przepiękną koszulę bodziak z aplikacją właśnie na kieszonce. Też z takim jelonkiem. Śliczna jest. Cena 20 zł. Uważam, że nie jest duża jak na tak ładną naprawdę koszulę bodziaku. Dla takiego maluszka. No i tutaj ten po prostu bodziak w tej takiej koszuli. Śliczny, prześliczny, naprawdę cena 20 zł, ale tak jak te leginsy, co widziałam wcześniej, pokazywałam na poprzednim materiale właśnie w PEPCO. Coś pięknego. Tu mamy jeszcze taki bodziak za 15 zł, też dla takich maluszków, bardzo ładna aplikacja. A tu mamy taki komplet świeczki, wosk i kominek w cenie 25 zł. Są dwa kolory tych zestawów. Tutaj mamy kolor zielony i czerwony. I powiem Wam, że bardzo ładnie ten zestaw wygląda, naprawdę. Mamy jeszcze dostępne nowe takie kapciuszki, misie w cenie 20 zł. Też fajnie wyglądają, z takimi dwoma uszkami. No i pokazało się u mnie w sklepie bardzo dużo takich komplecików. Mamy spodnie, bodziaki, taką chustkę na szyję. Też ładnie to wygląda. I tu mamy cenę za ten komplecik 20, nie 30. A tu mamy taki dwupak spodenek, leginsów. No, mogą być spodenki. Bardzo ładna aplikacja myszka Miki. Cena 25 zł. Uważam, że jak na dwupak to jest wow, rewelacja. I pokazały się jeszcze takie rękawiczki 12 i 15 zł. I klasyczne za 4.
A tu przepiękne po prostu bombki z takich kuleczek i mój ulubiony brokat, <laughs> widzę, na paznokcie jest na tych bombkach. A to popatrzcie, no cudo, cudo. Przepiękna torebka świąteczna. I powiem Wam, że w tym roku chyba błyszczeć będzie każdy, bo patrzcie, jakie przepiękne bluzeczki, jak się ładnie mienią za 25 zł. No cudowna. I taka ładna bluza w kształcie tutaj jest choinki, taka aplikacja obszyta takimi ładnymi cekinkami. Ślicznie wygląda, powiem Wam. Przepiękna koszula w takie groszki, no ślicznie wygląda, naprawdę. I cena 25 zł też wcale nie jest wysoka, ale ona się prezentuje ślicznie. Można zrobić krótszy rękawek, dłuższy, bardzo ładna. Tu mamy taką bluzę Mikołajka za 8 zł, coś tańszego.
I pokazały się spodnie 20 zł właśnie w takiej odcieniu zieleni i czerwieni, czyli kojarzą mi się te kolory tylko ze świętami, więc no tak ładnie już jest na sklepach. Mamy taką bardzo ładną koszulę z aplikacją Mikołaja i reniferka za 25 zł. Też fajnie wygląda. I ta torebka też mi się rzuciła w oczy, 3 zł. No zobaczcie, no tak mi się kojarzy już teraz z Nowym Rokiem z kolei, że to po świętach to lada moment wskoczy Nowy Rok, więc to tak szybko zleci, że nawet się nie obejrzymy, jak już będziemy witać Nowy Rok. No ale na razie jeszcze oglądamy dekoracje bożonarodzeniowe. Tutaj taka sukienko, tunika za 40 zł, taki delikatny, cieniutki materiał, też bardzo ładnie wygląda. No i mamy czapeczki, szaliki w takiej ładnej dekoracji świątecznej, dekoracji, takim wzorkiem świątecznym, 20 zł. Ja już tyle tych dekoracji się naoglądałam w sklepach, że już wszędzie widzę dekoracje, one nawet mi się po nocach śnią. I rękawiczki za <laughs> 15 zł. Bardzo fajne. Podobają mi się te właśnie takie niebiesko-białe z czerwonym. Super. No i tu jeszcze mamy taką bluzę za 50 zł. Ona jest taka grubsza i ma pełno takich cekinów i wydaje mi się, że dlatego może być ta cena taka duża. No i też płacimy za to, że jest Miki. Tak więc no ładnie ona wygląda. Tu jest jeszcze taki zamsz na tej kokardce. Tak więc no prezentuje się fajnie. I tych świec nie widziałam wcześniej. Za 20 zł, 25 zł. Bardzo fajnie ona wygląda. Mnie przykuły te kwiatki z góry i powiem Wam, że właśnie ta ciemniejsza tak spodobała się nawet bardzo. I fajnie pachną, bo wąchałam. Ładnie pachną. No i tak jak mówię, 25 zł cena. Tu jeszcze tak pokazuję, że ta paterka właśnie z choinką jest 30 zł, ale pokazał się nowy talerzyk za 30 zł. Ja właśnie czekam na te kubeczki, bo widziałam, że są 25 zł ona kosztuje, że są właśnie takie fajne kubeczki, czekam aż do mnie dojadą.
I tu mamy jeszcze taki komplet dwóch szklaneczek. Bardzo ładna metalowa taka ozdoba jest przyklejona do nich. I cena za ten komplecik 20 zł, a obok mamy jeszcze taki komplet z gwiazdeczkami. I powiem Wam, że mi się podobają, ale ja widziałam u kogoś na filmiku, że z TK Maxa miał przyklejone renifery i powiem Wam, że to dopiero był ogień. A tu jeszcze tak na koniec zauważyłam, że jeszcze jest w takim szarym kolorze taki szlafrok za 40 zł. Bardzo fajnie wygląda. I z tyłu tutaj był taki niebiesko-fioletowy za 30 zł, ale to już jest dziecięcy. I też ma fajną tą, te gwiazdki tak obszyte z takim srebrnym jakby brokacikiem. No ładnie one wyglądają. A to coś innego, 30 zł. Powiem Wam, szłam sobie i tak na mnie zwróciła uwagę ta dekoracja, no fajnie wygląda, naprawdę super. I na koniec taki podgląd, bo są takie właśnie komplety w kształcie takich pojemniczków, choinka, o, pięknie to wygląda z daleka, więc chciałam Wam pokazać za 20 zł, jak to ładnie wygląda, jak oni ułożyli to na jednej ścianie, no coś pięknego. Więc z Pepco się żegnamy i przechodzę z Wami do Action. I tu zobaczymy coś ciekawego. Na pewno pokazały się właśnie za 27 zł te moje dekoracje z tego miasteczka w takich trzech odsłonach. I powiem Wam, że pięknie one wyglądają, bo tu mamy, patrzcie, jaki ten komin nawet tak fajnie odwzorowany, no coś pięknego. Tu akurat nie miałam podglądu, jak to się rusza, ale no tam był skrzat, tu jest chłopczyk, który chyba zrobił bałwanka. Też ładnie to wygląda. A tu z lewej strony mamy choineczkę i na snowboardzie ktoś tam chyba zjeżdża sobie z górki, tak. No i też jest ładne. No i sami ocencie, który z tych trzech wariantów jest lepszy. Mi się podobają wszystkie. <laughs> Nie umiem się zdecydować. I tu jeszcze mamy na domiar tego dwa inne zestawy, bo tu jest Mikołaj, a tu mi się zaś podoba ten domek z tą dziewczynką czy chłopczykiem, który pcha tą kulę. No coś pięknego. Tu mamy za 45 zł większy zestaw, gdzie ta choinka się kręci i taki już mamy ładny ten domek, taki duży. Tu jest podgląd do tej muzyczki, taki standardowy. No i ta ładna karuzela, pięknie kręcąca się. No śliczne są te zestawy, powiem Wam szczerze.
A tu taki słodziak stoi sobie, pięknie podświetlony, wsypany tam jest taki styropian ze śniegiem. Bardzo ładnie to wygląda za 45 zł. No i tutaj takie za 15 zł bombeczki szklane. Bardzo ładnie to musi wyglądać. Spójrzcie na te zdjęcie tu z prawej strony w rogu pokazane, jak to wygląda podświetlone. No, powiem Wam, ciekawe, ciekawe, bo jeszcze takiego czegoś nie widziałam. I tu mamy renifery. No, może to całkiem fajnie wyglądać, jak się tak położy na półkę. I tu wyglądać może to nie wygląda, ale jak pokazane jest na tym obrazku, jak ktoś jest podświetlony za 23 zł, to powiem Wam, jest to wow. I tu mamy jeszcze taki komplet trzech bombeczek. Oczywiście <laughs> każdy wybierze to, co lubi. Za 14 zł też fajnie wyglądają. I co, wchodzę do Action, to sięgam po tą bombeczkę, bo ona jest po prostu świetna. To jest szklane, z tego można niby pić. No, po prostu udało im się. Pomysłowo fajnie. I czy wy to widzicie? Nawet takie małe paterki dziadka do orzechów wstawili do Action. No po prostu oni mnie zamęczą z tymi dziadkami do orzechów w tym roku. Piękne, 13 zł i powiem wam, że ta czerwona paterka z tym dziadkiem mi się podoba. Podoba mi się, <laughs> podoba mi się. Może się na nią skuszę. Już tyle rzeczy oglądałam, że już sama nie wiem. Ten Mikołaj też jest bardzo ładny, bo już widziałam wcześniej i w Pepco były, ale były droższe. I tu mamy te ciasteczko, też jest ładne. No 13 zł uważam, że naprawdę wykonanie jest świetne.
I tu jeszcze coś takiego z plastikowych kubeczków za 2,80. Mamy i też dziadka do orzechów i jest tutaj taki ładny wzór, taki bardziej piernikowaty. Chociaż tu piernika nie ma, ale mi się, no jest ciasteczko, to mi się tak kojarzy. I tu taki ładny domeczek, może też właśnie z piernika. Ładne są te plastikowe kubki. I mamy jeszcze w takiej formie właśnie talerzyki za 5 zł. Też ładnie wyglądają, bo są te same wzory, powiem Wam szczerze. No i oczywiście tam sięgam teraz, grzebię, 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 żeby dogrzebać się do tego mojego talerzyka, bo jak zwykle musiałam zobaczyć jeszcze, jak on wygląda, bo zastanawiałam się, czy nie kupić, żeby dzieciom tam na przykład dać te pierniczki, bo mam takiego młodszego i boję się, że on właśnie coś ładniejszego mi szczaska, a to może spaść i się nic nie stanie. No patrzcie, ładny, bardzo ładne są te talerzyki. Mam jeszcze taki wzór z czarnym. No, podobają mi się. Tu jeszcze taki zestaw pieczątek się pokazał, fajny, za 6 zł. Też jest dużo tych kolorów, 2, 4, 6, 8, 10, 12 bodajże. I coś dla pieska, 13,50. Piękne te miseczki są, naprawdę cudowne. Więc gadżety dla pieska na święta też się znajdą. I słuchajcie, no za 39 zł, na 40 w zaokrągleniu, pojawiły się w Action takie zestawy klocków Lego. Naprawdę byłam zdziwiona, bo nawet mamy tutaj zestaw z Minecrafta i to jest cena taka nawet nie jest duża, bo te klocki są drogie, nawet za 50-60 zł wzwyż są. Więc no, pełen zaskok. Ale fajnie, fajnie. Tu jeszcze coś ze słodkości. Ja powiem Wam, kupiłam te właśnie za 3,90 gwiazdeczki i choinki. Bardzo fajnie to wygląda. Tam są takie kulki czekoladowe i powiem Wam, świetnie to się prezentuje, więc dzieciaki na Mikołaja dostaną. Tu mamy jeszcze takie właśnie za 5 zł bałwanki. No i tu mamy fajną figurkę za 14 zł na tej choince, jak zasuwa Mikołaj z bałwankiem i reniferem. Tutaj mamy takie elfy na drzewie. No po prostu Stojąc w kolejce odwróciłam się, zobaczyłam, mówię, nie, no jeszcze muszę Wam pokazać. A tu na koniec jeszcze chciałam pokazać, co w Biedronce zobaczyłam. Tak, Biedronka mnie zaskoczyła. Wchodzę do sklepu, patrzę, a tu takie piękne skrzaty na takich nogach i one kosztują 90 zł, ale powiem Wam, czadersko to wyglądało. Były takie średnie, one tu leżą właśnie na dole za 40 zł, a te wszystkie wielkie są za 90 i wyglądają pięknie. I powiem Wam, że w tej Biedronce naprawdę czasami można znaleźć fajne rzeczy i oni mają dosyć niskie czasami te ceny w porównaniu do innych sieciówek, tak więc no będę też zaglądać, patrzeć, czy coś jest ciekawego. Jak coś mi wpadnie w oko, to Wam wrzucę, pokażę. Tak więc no tyle to, co by było na teraz z Biedronki, co mi się rzuciło w oczy, bo niektóre rzeczy są tak poprzewracane, porzucane, porozwalane w tych koszach, że ja się nie umiem tam odnaleźć, tak więc nie będę nawet pokazywała tego, bo każdy chodzi po sklepach i wie, jak to wygląda. Ale tu one są no fajnie wystawione. I kochani, to by było na tyle. Szykuję kolejny odcinek. Właśnie macie tu podgląd, co będzie. Będzie Grinch. Nie powiem w jakim sklepie, ale cudo, cudo. Właśnie obrabiam filmik, który jutro wskakuje na kanał, tak więc zapraszam do oglądania. Koniecznie zostawcie subskrypcję, bo jest naprawdę bardzo dużo ludzi, co ogląda i nie zostawia. Będzie mi miło, bo pomożecie mi tworzyć kanał, więc dzięki, pa! I oczywiście dla moich stałych obserwatorów buziaczki duże.